Grażyna i Krzysztof znają się od lat. Nic nie zapowiadało, że ten dzień zmieni ich relację na zawsze.
Nie wiem, co mam teraz zrobić. Znamy się tyle lat, a on mi nic nie powiedział. To bardzo boli.
Nie chciałem zranić Grażyny. Kurczę, byłem pewien, że ona o tym wie. To dlatego nic nie mówiłem.
Tyle czasu żyłam w niewiedzy. A to mogło mi pomóc. Jak mogłeś?
Czy Krzysztof odzyska zaufanie Grażyny? Czy ich relacja przetrwa ten kryzys?
Wiesz co, Krzysztof, przemyślałam to. Wybaczam ci. Lepiej późno niż wcale.
Uff. Dobra, kamień z serca. To chodź, pokażę Ci moje ulubione funkcje na platformie Marketplanet. Nie bądź jak Krzysztof. Nie zostawiaj wiedzy dla siebie. Jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje platformy zakupowej, podziel się informacją Marketplanet. Uff, kamień z serca. Chodź, pokażę Ci fajne funkcje. <laughs>